Siema, dzisiaj odcinek na pomysł, którego wpadłem przed chwilą, jak przygotowywałem się do innego odcinka, ponieważ chciałem nagrać taki odcinek dosyć popularny wśród innych youtuberów, czyli policjant odpowiada na najpopularniejsze zapytania z Google'a. Natomiast na ten odcinek jeszcze przyjdzie czas, ponieważ najpopularniejsze zapytanie z Google'a wydało mi się na tyle ciekawe, że postanowiłem nagrać o nim kompletnie osobny odcinek. Więc dzisiaj będzie o tym, dlaczego pojazdy służb mają specjalistyczne rejestracje, w tym policji, i jakie rejestracje mają poszczególne służby. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Na wstępie dajcie mi znać, czy bylibyście zainteresowani w ogóle takim odcinkiem, bo nie jest to jakiś specjalistyczny, Bóg wie jaki profesjonalny odcinek, czyli policjant odpowiada na najpopularniejsze zapytania z Google'a. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zapraszam do zrobienia tego i zaznaczenia dzwoneczka, a ja już przechodzę do tematu. Jak zapewne zauważyliście, szczególnie te osoby, które posiadają uprawnienia do kierowania jakimś pojazdem, czyli najczęściej prawo jazdy kategorii B,
Matko jedyna, matko jedyna, nie.
pojazdy policyjne mają inne rejestracje niż wasze zwykłe cywilne pojazdy. I teraz jeżeli ktoś tutaj przyszedł po to, żeby uzyskać odpowiedź, dlaczego tak jest, że policja, wojsko, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czy tam na przykład przedstawiciele dyplomatyczni jakichś innych krajów w naszym kraju mają inne tablice rejestracyjne, to <laughs> niestety będzie rozczarowany, ponieważ był to mały clickbait z mojej strony na początku samego odcinka, ponieważ do końca nie wiem, mogę się jedynie domyślać i te swoje domysły zaraz Wam przedstawię. Wydaje mi się po pierwsze, że jest to kwestia organizacji, kwestia przetargów i kwestia takiego pragmatycznego podejścia do uporządkowania pojazdów. Wydaje mi się, że może być tak po prostu łatwiej rejestrować nasze służbowe pojazdy, pomijając jakby całą drogę administracyjną, powiedzmy, w urzędach komunikacyjnych. No nie wyobrażam sobie tego, żeby na przykład cała flota policji albo cała flota wojska czy Agencji Bezpieczeństwa musiała czekać w urzędzie komunikacyjnym czasami długie godziny, bo sam też rejestrowałem nie jeden pojazd w swoim życiu po to, żeby zarejestrować pojazdy. Są to pojazdy strategiczne dla bezpieczeństwa państwa i narodu, więc trzeba to po prostu jakoś ominąć. Kolejna sprawa, wydaje mi się, że jakieś takie katalogowanie pojazdów konkretnymi tablicami rejestracyjnymi, konkretnymi numerami przypisanymi dla konkretnej służby czy dla konkretnego urzędu może być łatwiejsze z punktu widzenia jakichś ewidencyjnych. I to są takie dwa powody, które mi się szczerze mówiąc nasuwają. Nie jestem w stanie wymyślić nic innego tutaj jeżeli chodzi o pragmatykę zastosowania takiego rozwiązania. Jeżeli Wy macie jakieś pomysły, czemu tak może być, albo po prostu wiecie, dlaczego tak jest, bo ja nie jestem alfą i omegą, wielu rzeczy nie wiem, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli jakiś komentarz będzie na tyle rzeczowy i będzie przekona mnie na tyle, że ta osoba faktycznie wie, czemu się tak dzieje, to oczywiście ten komentarz przypnę dla innych ludzi. I teraz tak, niewiele osób sobie zdaje sprawę z tego, że nie tylko policja ma tak ponumerowane pojazdy w inny sposób, czyli HP. Powód jest prosty, no po prostu najczęściej widzimy radiowozy i pojazdy policyjne na ulicach. I mówimy tutaj tylko o pojazdach oznakowanych. Jeżeli chodzi o pojazdy operacyjne, pojazdy nieoznakowane, to one naturalną koleją rzeczy mają tablice cywilne. No, z punktu widzenia pracy operacyjnej byłoby to bez sensu, jeżeli jeździłaby na przykład, nie wiem, nieoznakowana srebrna Kia Ceed na numerach rejestracyjnych HPP. No, wystarczyłoby spojrzeć na tablicę, od razu wiedzielibyśmy, że jedzie gliniarz. Wiedzą powszechną jest, że nie wszystkie samochody w Polsce policyjne mają te same kody na rejestracjach. Wszystkie natomiast zaczynają się od liter HP. Jest to wyróżnik przeznaczony tylko i wyłącznie dla policji. I te wyróżniki ponumerowane są od A do Z i przypadają na konkretne województwa. Nie ma tutaj jakby zależności pomiędzy nazwą województwa a tym, jak wygląda wyróżnik na tablicy, tak jak jest w przypadku zwykłych tablic, czyli na przykład SO to jest Sosnowiec, SK to są Katowice, SBE to jest Będzin, SB to jest Bielsko-Biała. Nie wygląda to tak w żaden sposób, są to po prostu ponumerowane litery od A do Z, tak jak powiedziałem. I tak, może oszczędzę sobie tego, żeby czytać każde województwo po kolei, jakie ma swoje przyporządkowane litery do numeru rejestracyjnego, bo trwałoby to zdecydowanie za długo i byłoby to bezsensowne. Myślę, że wrzucę Wam po prostu teraz, jak to mówię, grafikę, każdy będzie sobie mógł filmik zastopować, przeczytać, jeżeli go to ciekawi i ruszyć potem dalej z materiałem. Powiem te najciekawsze. HPA to komenda główna, HPP to oczywiście moja komenda wojewódzka, czyli komenda wojewódzka w Katowicach, garnizon śląski. HPL to kody szkół policji, czyli Szkoła Policji w Szczytnie, Pile, Słupsku, Legionowie, Katowicach. Co ciekawe, ośrodki szkolenia policji, czy na przykład ośrodek szkolenia policji w Sieradzu nie mają swoich tablic rejestracyjnych. I HPZ to Komenda Stołeczna Policji. Ale tak jak wspomniałem, nie tylko policja ma swoje numery rejestracyjne, swoje przyporządkowane wyróżniki, ponieważ swoje literowe kody zaczynające się na literę H mają wszystkie służby związane, powiedzmy, z bezpieczeństwem wewnętrznym w naszym kraju i tak. HA to Centralne Biuro Antykorupcyjne, HB to Biuro Ochrony Rządu, HC to Służba Celno-Skarbowa, HK, jak Heckler und Koch, hehe, to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencja Wywiadu, HM to Służba Kontrwywiadu Wojskowego i Służba Wywiadu Wojskowego, HP Policja, tak jak wspomniałem, i HW Straż Graniczna. Najczęściej na ulicach naturalną koleją rzeczy zobaczycie pojazdy HP, HW i HC. Ze względów operacyjnych i ze względów takich oczywistych, no wiemy doskonale, jaki jest charakter CBA, ABW, AW, SKW i SWW.
Nie zobaczycie tych pojazdów za często, a jeżeli już zobaczycie, to będą to pojazdy do takich spraw technicznych, do przewozu jakichś materiałów, do przewozu ludzi na jakieś spotkania. No, te służby działają głównie na gruncie operacyjnym, więc flota, jaką dysponują, prawdopodobnie ma cywilne wyróżniki na tablicach. Natomiast kompletnie inne kody literowe mają nasze siły zbrojne, czyli Wojsko Polskie. Tutaj te kody zaczynają się od U. I nawet jestem pewien, że często widzieliście też takie pojazdy. Najczęściej są takie ciężarówki, które transportują żołnierzy czy transportują jakieś techniczne przedmioty pomiędzy garnizonami. I najczęściej zobaczycie na nich rejestrację UA. Są to samochody osobowe albo osobowo-terenowe, które przewożą żołnierzy lub jakieś towary, sprzęt techniczny pomiędzy garnizonami czy pomiędzy konkretnymi jednostkami i tak dalej. UB to transportery opancerzone i transportery opancerzone mają trochę inną rejestrację, nie mają po prostu takiej blaszanej rejestracji, jak my to widzimy, tylko wygląda ona w ten sposób, że mamy naszą polską biało-czerwoną flagę, a potem mamy numer rejestracyjny tego transportera wymalowany na nim. UC to samochody dostawcze, UD autobusy, UE samochody ciężarowe i ciężarowo-terenowe o przeznaczeniu transportowym, czyli na przykład takie, które transportują sprzęt ciężki, na przykład czołgi, transportery opancerzone i tak dalej. UG to pojazdy specjalne, UI przyczepy transportowe, UJ przyczepy specjalne, UK motocykle, motocykle głównie ma Żandarmeria Wojskowa. Właśnie przyszedł mój pies, także będziecie słychać stukające pazurki. UK motocykle, czyli są to pojazdy głównie używane przez Żandarmerię Wojskową, przez wydziały czy zespoły ruchu drogowego w Żandarmerii Wojskowej, ponieważ Żandarmeria Wojskowa również ma żandarmów specjalizujących się właśnie w tym. Mamy jeszcze U, przerwa T i są to pojazdy gąsienicowe. Jeżeli słuchaliście mnie na samym początku, to powiedziałem, że nie tylko służby, które są związane z bezpieczeństwem państwa, narodu i tak dalej, mają takie osobne swoje kody na pojazdach, na tablicach rejestracyjnych. Dotyczy to też przedstawicieli dyplomatycznych. I tak tablice tutaj jakby w sposób przedstawiania z którego danego kraju, z której ambasady jest dany pojazd są dosyć proste, ponieważ pierwszą literą oznacza się województwo, a następnie jest kod cyfrowy, który oznacza dane państwo. Będzie to tutaj wklejone, ta grafika pochodzi z moto.pl. Też nie mam zamiaru tego wszystkiego czytać. W każdym razie 001 to Stany Zjednoczone, na przykład 007 to Włochy. A ostatnie trzy cyfry stanowią o przeznaczeniu pojazdu, na przykład 0 to prywatny pojazd personelu dyplomatycznego, 501 to służbowy pojazd ambasadora. Ja zapraszam Was do wsparcia mojego kanału na Patronite, jeżeli chcecie, link będziecie mieli oczywiście w opisie mojego filmu. Dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle na film, jaki Wam zaprezentowałem, czyli policjant odpowiada tam na najpopularniejsze zapytania Google. Dajcie znać, co Wy sądzicie o pragmatyce wykorzystania takich kodów literowych i jeżeli, tak jak powiedziałem, ktoś wie na 100%, czemu nasze państwo zdecydowało się na taki krok, niech napisze komentarz, ja wtedy go Przypnę standardowo, zapraszam na mojego Instagrama, gdzie wrzucam jakieś ciekawe materiały ze służby, z moich treningów. Zapraszam również na Discorda, gdzie możecie porozmawiać ze zweryfikowanymi funkcjonariuszami np. Policji, Straży Pożarnej czy naszych Sił Zbrojnych. Zapraszam na mojego Facebooka. Trzymajcie się i hej!